W dzisiejszym odcinku opowiem Wam troszkę o Pattonie, pokażę dwa zestawy, których możecie używać na tym czołgu i przede wszystkim przedstawię jego plusy i minusy, tak żebyście mieli już pełny obraz sytuacji w przypadku trzech czołgów, które są czołgami prowadzącymi natarcie w tym sezonie Battle Passa. Więc nie przedłużając, przejdźmy po prostu do Pattona i zobaczmy, jak on się spisuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pierwsza bitwa, którą chciałem Wam pokazać na Pattonie, to będzie bitwa na mapie y, Posterunek i zagramy sobie tutaj takim troszkę memicznym, troszkę zabawnym zestawem, czyli będę miał tutaj optykę C V S, czyli system obserwacji dowódcy, to się chyba nazywa, i dosyłacz. Bez, bez turbo będę grał. Dlaczego memiczny system? No bo to jest takie są troszkę śmieszki z Quickie Baby'ego, który lubi sobie tego typu zestawy grać na niektórych czołgach i postanowiłem sobie to wziąć i zobaczyć, jak się będzie spisywało. Jak się okazuje, spisuje się całkiem nie-, nieźle, bo Patton ogólnie ma bardzo dobry zasięg spotowania, czterysta dwadzieścia metrów, o ile się nie mylę, taki podstawowy. No i jeżeli to zbafujecie jeszcze dobrą załogą, żarciem, optyką i dacie C V S a, to okazuje się, że ten czołg potrafi po prostu cuda wyświecić i to z bardzo dużej odległości. No i na tej mapie mam nadzieję, że uwa-, uda się to pokazać. No ale niestety, jak macie te wszystkie rzeczy założone, to czego nie macie? No nie macie turbo. I co? No nie jeździcie, bo Patton nie jeździ, po prostu. Patton ma problem czterdzieści cztery na godzinę Pattonem. Jest naprawdę słabo, więc na normalnym zestawie mam jednak turbo, ale w przypadku takich zastosowań czy takich zabaw to się naprawdę całkiem nieźle sprawdza. I z tej górki będziemy w stanie trochę wyświecić. Zobaczycie za chwilkę, jak będę tego fosza bezspotował, który tak naprawdę jest ledwo na zasięgu mojego spotu, jeżeli podjeżdżam do krzaków, a tak się będzie działo. O właśnie, Fosz B został przeze mnie zaświecony. Zobaczcie, ten chłop jest tutaj na granicy tego kółka zielonego i białego, które się ze sobą pokrywają i ja i tak jestem go w stanie wyświecić. To jest po prostu jakieś szaleństwo. Ale Patton tak po prostu działa. Do tego Patton ma oczywiście bardzo przyjemną armatę z małym rozproszeniem, z dobrą stabilizacją, idealnie nadaje się do wyjazdu właśnie na górkę, oddania strzału, cofnięcia się, nawet bez szczególnego celowania, bo to działo i tak jest dość celne i dość dobrze skupione. Macie opuszczenie działa, macie pancerz, który wbrew pozorom coś tam potrafi odbić. On nie jest może rewelacyjny, no bo to jest czołg średni, więc też nie możemy cudów od niego wymagać, ale trochę tych pocisków po jego, po jego wieży potrafi się ześlizgnąć. Ogólnie bardzo lubię Pattona. Patton jest świetny, bo jest przede wszystkim uniwersalny. On do wszystkiego się nadaje, można się postrzelać, można poświecić, można na D P M się powymieniać, nie ma problemu.
Można zagrać dynamicznie, można zagrać statycznie. Jest naprawdę dużo różnych sposobów na to, żeby tym Pattonem grać i tak samo możecie go w różne rzeczy wyposażyć, tak? Możecie grać tak jak ja gram normalnie, czyli tam jest turbo, wentylacja i dosyłacz. Możecie sobie dać jeszcze na przykład zamiast wentylacji stabilizator i to też będzie świetne. No ten czołg po prostu jest fajny i uniwersalny. Ja mam na nim osiemset pięćdziesiąt bitew bodajże. Fakt, że to jest jeden z pierwszych medów, który w ogóle wszedł do gry na dziesiątym tierze, ale, yy, ale tak czy inaczej, ja po prostu lubię Pattona od czasu do czasu wyciągać i sobie nim po prostu dla przyjemności pograć. Zresztą jak ktoś mnie od dawna ogląda, to wie, że ja jestem ogólnie fanem amerykańskich czołgów średnich w tej grze i to jest moja ulubiona chyba gałąź tych, tych pojazdów. Znaczy ogólnie pojazdów. W tym przypadku są to te amerykańskie czołgi średnie. Ale wracając do bitwy. Tutaj nie dzieje się aż tak dużo. Chciałem wam pokazać ten zasięg spota, jak on działa, jak tutaj można łapać tych przeciwników na, na dużą odległość. To była akurat taka bitwa, gdzie wziąłem sobie dla zabawy trochę ten, trochę ten zestaw i dzięki temu byłem w stanie te czołgi wyświecić, więc, więc taką tutaj chciałem pokazać ciekawostkę. Znowu Foszbę przeze mnie wyświecony, zobaczcie, kolejny raz, znowu <laughs> chłop znajduje się na samym końcu mojego zasięgu spota, a i tak zostaje wyświecony i, i przez moją drużynę obity. Będę miał i tak lepszego spota. W kolejnej bitwie zobaczycie, jak się robi tam chyba siedem czy sześć tysięcy spota, tak po prostu w kilka sekund. Tam będzie bardzo fajna akcja, ale to za chwilkę na mapie Prochorówka zobaczycie. Tutaj już pomalutku sobie z drużyną radzimy. Nasza, nasza drużyna na szczęście przepchnęła miasto. Jak widać, są tam dość tacy rozjechani, ale to miasto udało im się przepchnąć. Zobaczymy, jak im to wyjdzie na dłuższą metę. Tutaj mnie trochę chyba coś nos swędzi. Ciekawe, na co mnie ten nos swędzi. Jak dzisiaj czwartek, jak to nagrywam, więc jeszcze na siłownię dzisiaj trzeba iść, więc nie będzie żadnego alkoholizowania się na pewno. O, mamy teraz C S-a wyświeconego przez drzewa, również C V S, bardzo się przydaje. Po co optyka założona na czołgu, który i tak ma czterysta dwadzieścia zasięgu spota? Dlatego, że wszystkie metry, które macie powyżej maksymalnego zasięgu, który wynosi czterysta czterdzieści pięć metrów, wszystkie metry, które macie powyżej, powodują, że tak jakby kamuflaż przeciwnika zostaje zmniejszony, tak? Czyli jeśli macie czterysta czterdzieści pięć metrów, no to zaświecicie go z jakiejś odległości, załóżmy tych czterystu czterdziestu pięciu, ale jeżeli macie więcej, to na przykład zaświecicie go, nie, źle podałem. Jak macie czterysta czterdzieści pięć metrów podstawowego, tak? On ma kamuflaż, ma krzaki, coś tam i załóżmy, że świecicie go z czterystu metrów, tak?
A jak macie więcej metrów, to zaświecicie go z czterystu dwudziestu metrów na przykład, więc te metry i tak, i tak się dodają i warto je maksymalizować, szczególnie jeżeli chcecie zagrać sobie pod spota. Fajnie to zostało wytłumaczone w filmie Wargamingu na temat kamuflażu i spotowania. Ja zostawię link do tego filmu w opisie tego, tego mojego filmu, żebyście mogli zobaczyć sobie, przypomnieć. Moim zdaniem warto sobie takie filmy oglądać od czasu do czasu, nawet jeżeli długo, długo gracie w grę, nawet jeżeli wam się wydaje, że wszystko wiecie, nawet ja potrafię czasem z takich filmów się czegoś dowiedzieć ciekawego na temat gry i na temat mechaniki, więc warto sobie to czasem zobaczyć i yy, przypomnieć. Sprawa została wyjaśniona w mieście, ale jak widzicie, no nie tak optymistycznie, jak to się na początku wydawało, czyli no niestety to nie nasza drużyna wygrała z tamtej strony. Ja podjeżdżam sobie agresywnie teraz y, od tutaj od prawej strony. Nie robiłem tego wcześniej dlatego, że nie mam za bardzo prędkości jazdy, a nie chciałem się tutaj gdzieś po drodze zaświecić i y, zebrać. Tak jak mówię, Patton jest śmiesznym czołgiem, jeżeli chcemy sobie pograć pod spota, natomiast no bez turbo ten czołg za bardzo nie jeździ i moim zdaniem turbo jest na nim obowiązkowe, aczkolwiek na drugi zestaw ja bym sobie ten zestaw zostawił, też mam go zostawionego i pewnie od czasu do czasu będę go sobie używał, bo po prostu on jest dość y, zabawny. Ja lubię sobie poświecić czołgami, więc, y, więc też taki, taki Patton zrobiony pod spota dla mnie jest interesującą y, odmianą od takiego normalnego, normalnego zestawu pod, y, pod damage albo pod y, po prostu bycie uniwersalnym czołgiem. Kasujemy sobie Chieftaina, wcześniej F V obiłem trzy tysiące pięćset na strzelane, tysiąc pięćset spota, no i spróbujemy wrócić jeszcze po tych przeciwników. Vickers trzy gdzieś w okolicy naszej bazy i sześćdziesiąt również w tamtym, w tamtym miejscu. Chwilę to zajmie, nie będę tego przedłużał, przewiniemy sobie i już jesteśmy po drugiej stronie mapy. Jak widzicie, Vickers został tutaj wyświecony, więc staram się jak najszybciej, ile fabryka dała tutaj koni mechanicznych, to wszystkie te konie mechaniczne zaangażować w to, żeby dojechać do tego Vickersa i zadać mu jakieś uszkodzenia. Udało się jeszcze czterysta H P nastrzelane i za chwilkę będziemy mieli bitwę zakończoną. Bitwę, w której używałem dość śmiesznego wyposażenia i myślę, że właściwie to tak się zastanawiam teraz, że można byłoby zrobić z okazji tego, że ten Patton jest w wierzchołku, nie w wierzchołku drzewa, wróć, nie istnieje wierzchołek drzewa, że jest w Battle Passie, to można by było zrobić taką godzinę z Pattonem, gdzie gram tylko i wyłącznie na takim zestawie, ale wrzuciłbym sobie na przykład różowe i moduły i fioletowe moduły, żeby jeszcze bardziej wycisnąć z niego ten zasięg spotowania. To jest dość ciekawe. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym coś takiego zrobił i obejrzelibyście, jak stary gra Pattonem na takim właśnie zestawie. A teraz lecimy sobie do drugiej bitewki.
A drugą bitwą będzie bitwa na Prochorówce. I szczerze, gdybym nie był zagadany z czatem, jak grałem w tą bitwę, jak grałem na streamie, to pewnie zmieniłbym sobie zestaw na ten, którym grałem na posterunku, czyli na C V S, optykę i dosyłacz, ale nie zdążyłem tego zrobić, bo się zagadałem, licznik przeleciał i zostałem z takim podstawowym zestawem, którym gram, czyli turbo, wentylacja i dosyłacz, ale to nie znaczy, że w tej bitwie nie zrobię dużo spota. Zobaczycie, ale to w końcówce, na razie do tej końcówki musimy dojść. Dwie artylerie, niestety, na Prochorówce to nigdy nie jest dobra informacja, zwłaszcza dla kogoś, kto chce grać trochę aktywniej i chce trochę więcej robić w bitwie niż stać sobie w krzakach albo na górce. A ja lubię sobie grać na środku, zwłaszcza Pattonem, bo moim zdaniem Prochorówka to jest jedna z najlepszych map, jakie w ogóle możecie mieć na, na tym czołgu. To jest jedna z najlepszych map, jakie może wam się wylosować. Mapa, na której jesteście w stanie zrobić dużo damage'u i przede wszystkim masę spota, jeżeli tylko macie dobrze tego, tego Pattona rozwiniętego i dobrą załogę wrzuconą żarcie i, i tak dalej. To, to, to wtedy, to wtedy jesteście w stanie całkiem sporo tym Pattonem zrobić. Za chwilkę bodajże się obiekt dwa sześć osiem wersja pięć zaświeci, tak mi się wydaje, gdzieś tam na tym w okolicy C jeden, z tego co pamiętam. Na razie sobie sprawdzam, gdzie jest ten, gdzie jest ten, o właśnie, właśnie widzicie, on się tutaj strzelił i się chłop zaświecił, no i zaczyna mieć problem, bo teraz wszyscy będą go obijali, bo nikt inny nie jest w tej chwili, nikt nie jest w tej chwili inny zaświecony i ja już mam tysiąc czterysta asysty zrobione. Oczywiście tutaj jest asysta ze spota i asysta z gąski, no bo niestety trafiłem go tutaj w gąskę, zgąskowałem, więc to zostało rozliczone, ale jest asysta, jest asysta, to najważniejsze. Co mogę teraz robić? Nie ma w ogóle czołgów lekkich, jak zauważyliście, bo o tym nie powiedziałem na początku bitwy, więc y, tym bardziej serduszko moje bolało mnie z tego względu, że nie mam tego zestawu pod spota, bo on tutaj mógłby się naprawdę przydać. No ale nie miałem tego, więc starałem się za wszelką cenę jakoś y, udoić tego spota, czy jakoś pomóc naszej drużynie, wyjeżdżając do góry, cofając się, robiąc blindy, prowokując. Weźcie pod uwagę jeszcze to, że takie blindowanie nie zawsze tylko pozwala wam zadać uszkodzenia, ale czasem powoduje, że po takim strzale ja się zaświecę i ktoś, kto stoi z przodu, odda strzał, przez co on się zaświeci, tak? Czyli prowokowanie w pewien sposób przeciwnika do tego, żeby oddawał strzały, też pomaga wam w tym, żeby go wyspotować. Jeżeli jest źle ustawiony, jeżeli na przykład nie ma podwójnych krzaków, jeżeli gdzieś tam wystaje mu kawałek czołgu i on strzeli, to też bardzo często potrafi się zaświecić. Zresztą najlepszy przykład ten obiekt dwa sześć osiem wersja pięć, który stał sobie wysoko, strzelił do kogoś tam na środku i Przez to się zaświecił, bez tego raczej bym go nie wyspotował. Więc podjeżdżamy sobie przód, tył, kombinujemy. Nie mogę za wysoko wyjechać, bo jest lodówka, jest Jagdpanzer, jest D B V, no i są przede wszystkim dwie artylerie. Jeżeli będę się świecił, to te artylerie będą próbowały do mnie strzelać. Zastanawiałem się, czy nie wjechać tak jak ten Leopard jeden, ale z tym jest problem, bo z tego miejsca jest naprawdę bardzo ciężko później wyjechać, jeżeli chcielibyście z niego wrócić. A jest tak czasem, że wjedziecie tutaj do tej dziury, przeciwnik sobie gdzieś zaczyna podjeżdżać bliżej i zaczyna was spotować i wtedy macie problem, bo arta was obija i nie jesteście w stanie stąd uciec. Wyjechałem do góry, zobaczcie, sprowokowałem czołgi, ktoś tam do mnie strzelił, bo ja strzeliłem i zaczęły się czołgi świecić we wszystkich możliwych miejscach. Przede wszystkim ten Strip się zaświecił, który tutaj, który tutaj bardzo blisko podjechał i on by nas spotował, ale udało się go spacyfikować. Niestety nie pomogę temu Leopardowi, bo no nie mogę, nie mogę w tej chwili wyjechać, muszę zniknąć przede wszystkim i ewentualnie później spróbować jakoś, temu, jakoś tego kolegę, kolegę trafić. F V zaświecony, zobaczcie, z daleka. Niestety nie zabierze tutaj żadnych uszkodzeń, no moja drużyna nie oddała tutaj żadnego strzału do niego i no możliwe, że artyleria go trafiła akurat, bo nie widziałem wybuchu, więc może arta go trafiła, no ale myślałem, że będzie trochę więcej. dwa i pół tysiąca spota, wyjeżdżam sobie cały czas do góry, wiem, że ten M pięć Y jest tutaj, no i wiem, że artyleria będzie do niego strzelała, więc będę próbował go po prostu pod tą artylerię, artylerię świecić, ale jednocześnie niestety kij ma dwa końce, czyli jak ja go świecę pod artylerię, to on mnie też świeci pod artylerię i będzie taki pojedynek artylerii na to, kto kogo szybciej wyklika. cztery, trzy, cztery do trzech, bitwa pomalutku się rozgrywa. Przeważnie tak jest, że jak na Prochorówce nie ma czołgów lekkich i nie ma jakichś super spoterów, którzy są w stanie agresywnie spotować i szybko, szybko czołgi spadają dzięki temu, no to, to przeważnie dość długo ta bitwa trwa. Zmieniłem sobie pozycję, czasem lepiej jest podjechać sobie z prawej strony, wtedy te krzaki macie bardziej od boku, jedne drugich nie zasłaniają, jest łatwiej wyświecić przeciwnika, więc warto sobie, warto sobie zmieniać pozycję. No i zobaczcie, to jest to, co mówiłem. Ja go wyświeciłem, ok, ale on mnie też, tylko że on zabrał dwa strzały i w tym momencie już jest chyba na wykończeniu. Jeszcze tam widzę, że artyleria klika, czy tam jakiś inny czołg klika, żeby, żeby go wyświecić, więc za chwilkę tam podjadę i spróbuję go wyspotować. dwa tysiące siedemset spota. Zwracam uwagę na tego spota, bo tak jak powiedziałem, w tej bitwie jeszcze <laughs> będzie ciekawa akcja, w której zobaczycie, jak zrobić sześć tysięcy spota po prostu w ciągu kilku sekund. Więc podjeżdżamy sobie. Drużynka, jak widzicie, zajęła górkę, przepchnęła tą wschodnią flankę i zaczyna domykać przeciwnika. Przy czym akurat na tej mapie, nawet jeżeli jesteście zamknięci, i to tyczy się tak naprawdę i jednej, i drugiej strony, jeżeli jesteście zamknięci na tej... Zobaczcie w ogóle jeden strzał i zaraz zbiorę znowu kolejny, ale obrzydliwe to jest po prostu.
Po prostu obrzydliwe. Jeżeli jesteście zamknięci tutaj na tej części mapy i to na północy i na południu działa tak naprawdę tak samo, to, yy, to macie szansę jeszcze wygrać tą bitwę. Zdarzały mi się takie bitwy i z jednej i z drugiej strony, że po prostu dobrze ustawiona drużyna, nawet zamknięta, która ma spoterów, którzy są w stanie wyświecić przeciwnika, jest w stanie ym, sobie jeszcze z tym poradzić. Podjeżdżam pomóc na, z tymi, z tymi czołgami tutaj po prawej stronie. Wyświeciłem się, co było dla mnie dość zaskakujące, więc na razie się cofam i, ym, i będę chciał zniknąć, ale chciałbym skorzystać z tego, z tej możliwości strzelenia sobie do T pięć siódemki, więc za chwilkę znowu do góry podjadę, bo jak wiecie, jestem jednak pazerny na, na damage i nawet jeżeli jest sytuacja taka, że jest trochę niebezpiecznie, to ja i tak podjadę po to, żeby sobie postrzelać. Tym razem się nie zaświeciłem, no ale mamy sprawę załatwioną. Leoparda już tam dawno nie ma, pewnie sobie stoi z innymi czołgami na jedynce i dwójce. No i teraz nadchodzi ta sytuacja. Zobaczcie, wszyscy są gotowi, wszyscy są napaleni, mają przeładowane armaty, są czołgi tutaj na południu T D ki, są chateki tutaj stojące, są czołgi od boku, więc co? Potrzeba kogoś, kto pojedzie, poświęci się, zaspotuje, nawet jeżeli zginie, ale zagra dla drużyny i spróbuje, spróbuje zrobić to tak, żeby było na co patrzeć. dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć spota w tym momencie i patrzcie, rozpędzam się i jedziemy sobie po lewej stronie. Staram się blisko trzymać lewej strony, bo po prostu jeżeli jedziecie z prawej strony, to łatwiej jest was trafić, a tutaj trzeba wyjechać do góry. Poza tym po prostu jesteście bliżej krzaków i jest łatwiej wyspotować. Zobaczcie to. Esetunia zostaje obita, ja ginę i w tym momencie siedem tysięcy spota, siedem tysięcy siedemset spota, osiem tysięcy sześćset spota, dziewięć tysięcy sto spota w tej chwili zrobione. dziewięć tysięcy sto, miałem trzy tysiące, niecałe nawet, tak? Czyli trzy tysiące sto czy trzy tysiące, e, przepraszam, sześć tysięcy sto czy sześć tysięcy dwieście spota zostało zrobione. E, dosłownie ułamki sekund, drużyna wygrywa, sprawę mamy załatwioną i jest po zawodach, więc tak to trzeba robić, tak to trzeba robić. Patton na ratunek, Patton najlepszy. W moim serduszku przynajmniej Patton zawsze będzie miał specjalne miejsce. A jeżeli wy nie macie go zrobionego, to bardzo polecam, bo i dziewiątka jest świetna i dycha całkiem sobie dobrze radzi na randomach również, więc zachęcam i zapraszam do robienia tego czołgu. Tak samo jak was zachęcam i zapraszam do zasubowania tego kanału, zostawienia łapki w górę pod tym filmem i napisania, czy macie Pattona, czy lubicie Pattona, na jakim zestawie gracie na Pattonie, albo możecie napisać, który z tych trzech czołgów, które opisałem w ostatnich filmach na kanale, lubicie najbardziej. Canopener, W Z sto jedenaście albo Patton. Jeżeli chcecie zobaczyć filmy o poprzednich y, czołgach, czyli o W Z i o y, Canopenerze, to również zostawiam linki w opisie tego filmu, albo tutaj gdzieś na górze będą latały. Tak czy inaczej, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa pa.